Znajdujemy się w kościele świętego Wojciecha, milenijnym sanktuarium Chrzciciela Gdańska w Gdańsku Świbnie. Obok, po mojej lewej stronie, figura świętego Wojciecha Chrzciciela Gdańska. Kim był święty Wojciech, nim został świętym, chrzcicielem Gdańska, patronem Polski, patronem Gdańskiej Archidiecezji i miejscowej parafii? Urodził się w dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku w Czechach, w miejscowości Libice, na Zamku Książęcym. Imię, jakiemu nadano na Chrzcie Świętym, świadczyło, że rodzice wybrali dla niego karierę rycerską, publiczną. Pan Bóg miał jednak wobec niego inne plany. W dzieciństwie Wojciech ciężko zachorował. I kiedy nie było ratunku po ludzku mówiąc, postanowili ofiarować go Matce Bożej i złożyli ślub, że jeśli dziecko wyzdrowieje, przeznaczą go na służbę Bożą. Wojciech wyzdrowiał. Rodzice byli konsekwentni. Postanowili ślub wypełnić, skoro został przez Boga przyjęty. W dziewiątym roku życia wysłali go więc na, do szkoły katedralnej w Magdeburgu na studia, które miały go przygotować do służby kapłańskiej. Nie otrzymał jednak święceń kapłańskich w Magdeburgu. Jako diakon został wezwany do Czech, do łoża umierającego ojca. Ojciec zmarł, nim Wojciech przybył do Libic. Biskup praski Dytmar zatrzymał jednak diakona Wojciecha przy sobie i już nie pozwolił mu wracać na dokończenie studiów do Magdeburga. Wyświęcił go na kapłana i przyjął jako swojego doradcę, bliskiego współpracownika. Kapłan Wojciech Sławnikowic Mimo że był kapłanem, pewnie więcej jeszcze czuł się księciem. Świadczy o tym jego życie. Kronikarze podają, że często go widziano na koniu, w zbroi, brał udział w turniejach rycerskich, w polowaniach. Przełom nastąpił znamienny przy łożu śmiertelnym pierwszego biskupa praskiego Dytmara. Konał trzy dni. Był przy tym święty Wojciech. Słyszał, jak biskup przeżywał udręki duchowe, wyrzuty sumienia i obawy przed swoim rozliczeniem z duszpasterzowania w Pradze. Śmierć ta i te wyrzuty sumienia biskupa bardzo wstrząsnęły Wojciechem. Pomyślał o swojej odpowiedzialności przed Bogiem za przyjęte kapłaństwo, odpowiedzialność za zbawienie dusz. Od tego czasu życie Wojciecha uległo radykalnej przemianie. Już nie wsiadał na konia, już nie przywdziewał zbroi. Teraz służył Kościołowi, służył Bogu, służył ludziom. I kiedy trzeba było dokonać wyboru nowego biskupa Pragi, jednogłośnie wysunięto kandydaturę kapłana Wojciecha Sławnikowica. Wybór zatwierdzony przez Stolicę Apostolską i przez inwestyturę cesarza został dokonany. Wojciech do swojej katedry w dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku wchodził boso, w worku pokutnym. Był to dziwny ingres. Dochody, jakie miał z swojej diecezji, dzielił na trzy części. Jedna część na potrzeby Kościoła, druga część na potrzeby stołu biskupiego i trzecia dla biednych, których codziennie gościł, mówią około dwunastu.
Ta radykalna zmiana Wojciecha nie wszystkim się spodobała, a zwłaszcza jego duchowieństwu, od którego wymagał większej gorliwości, bezżeństwa, od którego wymagał większej, większego zaangażowania w pracę ewangelizacyjną. Dlatego zaczął narastać opór przeciwko biskupowi, przeciwko jego duszpasterskim rozporządzeniom i planom. Do tego oporu dołączył również książę Bolesław z rodu Przemyślidów, któremu Wojciech zwracał uwagę na niegodziwość handlu niewolnikami, a niewolnicy pochodzili przeważnie z terenów północnych za, za Tatr, czyli z terenów polskich, sprzedawani później do Afryki, sprzedawani w niewolę. Wobec tej niechęci, która ciągle narastała, i sabotażu, sabotowania rozporządzeń biskupa, Wojciech postanowił zrezygnować z rządów diecezją i poprosić papieża, żeby mu wolno było iść do klasztoru, a na jego miejsce niech Ojciec Święty wyznaczy bardziej odpowiedniego człowieka. Papież, widząc sytuację psychiczną i sytuację duszpasterską w Czechach, psychiczną biskupa, zezwolił mu na odpoczynek dwuletni w klasztorze na Awentynie w Rzymie. Później jednak arcybiskup Wiligis, który opiekował się diecezją praską, domagał się powrotu biskupa do Pragi, która nie miała swojego pasterza. Wojciech wrócił na polecenie papieża. Duchowieństwo i diecezjanie przeprosili biskupa, przyjęli go bardzo życzliwie, obiecywali poprawę. Nie trwało to jednak długo. Znowu zaczęły narastać konflikty. Sytuacja się zaogniła, zwłaszcza po morderstwie, którego dokonano w katedrze, gdzie schroniła się kobieta ścigana przez ród, możny ród Wroszowców.
ponieważ dopuściła się cudzołóstwa i chciano ją ukarać za to śmiercią. Szukała schronienia i opieki w katedrze, u stóp ołtarza. Kościół w tamtych czasach cieszył się przywilejem azylu. Została jednak mimo próśb i upomnień biskupa wyciągnięta i zamordowana. Biskup był zmuszony rzucić klątwę kościelną na tych, którzy tego czynu się dopuścili. Ale był to powód nowych zadrażnień i nowych buntów przeciwko biskupowi. Po raz drugi opuścił więc Pragę, udając się do Rzymu z ponowną prośbą skierowaną do Stolicy Apostolskiej o zwolnienie go z urzędu biskupa Pragi. Spędził w klasztorze pięć lat. Papież nakazał powrót ponowny. Do skutku jednak nie doszły te polecenia i chęci biskupa, ponieważ dowiedział się w międzyczasie, że jego rodzinny gród, Libice, zostały splądrowane, spalone, a rodzina i służba wymordowana. Widział więc, że w tej sytuacji nie ma możliwości współpracy, duszpasterzowania w Pradze współpracy z ludźmi tak wrogo do niego nastawionymi. I wtedy zaczął rozważać pomysł udania się na misję. Wiedząc o jego planach, Bolesław Chrobry zaprosił go do Polski. I w dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Wojciech przybywa do Polski, by udać się z misją do Prusów pogańskich. Najpierw udaje się do miasta Gdańska, jak zapisze jego żywotopisarz Jan Kanapariusz, leżącego na krańcu najrozleglejszych dzierżaw księcia przytykających do brzegu morza. Tam za łaską boską, która szczęściła jego przybyciu, zostały ochrzczone wielkie gromady ludu. Jak długo Wojciech pozostał w Gdańsku, do tej pory nie wiemy. Mogło to być dwa tygodnie, mógł być to nawet miesiąc. Marzec, kwiecień, koniec marca, początek kwietnia. Drogą morską, po, zaraz po Wielkanocy, łodzią w obstawie wojów, których przydzielił Bolesław Chrobry, udał się święty Wojciech z Gdańska z dwoma towarzyszami do Prusów.
Tam po kilku dniach prób daremnych, bezskutecznych ewangelizowania i wobec stanowczego sprzeciwu mieszkańców ziem pruskich został dwudziestego trzeciego kwietnia dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku zabity. Działo się to prawdopodobnie w okolicach obecnej wsi Święty Gaj. Wedle żywotopisarza Jana Kanapariusza pod grodem Cholin.